Słownie trzy pytania o pracę pana żony.
Nastąpił po prostu telefon z centrali, dyspozycja i to zatrudnienie nastąpiło.
Czy ma pan zatrudnić, tak?
Tak.
Sylwię Sobolewską?
Tak, dokładnie tak.
Czy pan rozmawiał na temat jej pracy z prezesem Funduszu Górnośląskiego?
Miłego dnia.
Myślę, że to jest na tej zasadzie, że jak widzi, jak sobie inni załatwiają stanowiska dla rodziny, to mówi, a co to jestem gorszy.
Praca w spółce Skarbu Państwa jako prezent ślubny to rzeczywiście pasuje do PiSu.
Moja żona jest osobą prywatną. O tym, gdzie pracuje, to dowiaduję się jako jeden z ostatnich.
Widać jasno, że Sobolewski po prostu kręci.
To jest syndrom tłustych kotów.
Poziom wynagrodzenia zarządu tej spółki.
Nepotyzm.
Pani bywała w spółce może trzy razy.
W ciągu tych ośmiu miesięcy?
Tak.
Dzień dobry, czy z panią Sylwią Sobolewską mam przyjemność?
Tak.
Przystępujemy w związku z tym do głosowania. Kto z pań i panów posłów za przyjęciem?
Krzysztof Sobolewski nie odstępuje prezesa PiS na krok. Do serca partii na Nowogrodzką trafił kilkanaście lat temu z biura poselskiego Marka Kuchcińskiego na Podkarpaciu.
Przyjechał do Warszawy pod skrzydła Joachima Brudzińskiego, wtedy sekretarza generalnego, i był takim wynieś, przynieś, pozamiataj, organizuj.
Mówi nam Wioletta Krasnowska z Polityki, która opisywała kulisy kariery Krzysztofa Sobolewskiego.
On był samotny tu w Warszawie, przyjechał do pracy na Nowogrodzkiej i był gotowy do działania świątek, piątek i niedziela. Wiedział, że to wpływa na jego, na jego karierę.
Paweł Poncyliusz poznał Krzysztofa Sobolewskiego kilkanaście lat temu w warszawskiej siedzibie PiS.
Do niedawna.
W tych czasach, kiedy ja byłem w Prawie i Sprawiedliwości, ja go traktowałem jako po prostu jednego z wielu ludzi na Nowogrodzkiej, którzy organizowali technicznie funkcjonowanie partii. I może i liczył znaczki, może i numerował strony, może przepisywał coś na, na komputerze.
Po raz pierwszy cała Polska o Sobolewskim usłyszała wtedy, gdy PiS wygrał wybory, a prezes partii publicznie podziękował tylko kilku osobom.
Chciałem podziękować pełnomocnikowi wyborczemu Pawłowi Sobolewskiemu.
w tym jemu,
Krzysztofowi Sobolewskiemu. Przepraszam za tą pomyłkę.
Gdzie pan teraz jest?
W centrum dowodzenia Polską, wszechświatem, na Nowogrodzkiej.
W tym centrum dowodzenia u boku Brudzińskiego Sobolewski pracował w cieniu.
Witam Państwa.
Aż po około dziesięciu latach, gdy jego mentor Brudziński w dwa tysiące osiemnastym roku objął ważne stanowisko rządowe.
Jedziemy dalej.
To Sobolewski przejął funkcję szefa Komitetu Wykonawczego po Brudzińskim.
Dzięki któremu jestem tutaj, gdzie jestem i mogę zapewnić, damy radę.
I tym razem prezes imienia już nie pomylił.
Rada Polityczna podjęła decyzję o powołaniu pana Krzysztofa Sobolewskiego na bardzo ważne stanowisko przewodniczącego Komitetu Wykonawczego.
Co tak naprawdę zdecydowało, że on zaszedł tak wysoko w tych partyjnych strukturach?
Dlatego, że był kompletnie zależny. On znał swoje miejsce i nie był zagrożeniem dla nikogo, ani dla Brudzińskiego, ani dla, dla, dla prezesa tym bardziej. Z nikim nie tworzy jakiejś, nie wiem, frakcji.
Pan Krzysztof Sobolewski uzyskał miażdżącą większość głosów.
Godny y, y, zaufania, wierny,
Jestem pracownikiem skromnym winnicy partyjnej.
totalnie, stuprocentowo lojalny.
Świetnie się orientuje w sprawach partii. Jest bardzo rzetelny, sprawny, pracowity, inteligentny.
Zapraszamy.
A to pierwsze poważne zadanie, które zaraz po wyborze na nowe stanowisko prezes partii wyznaczył Sobolewskiemu. W imieniu Jarosława Kaczyńskiego nie tylko odebrał nagrodę od propisowskiej telewizji, ale musiał także odczytać publicznie list od prezesa PiS.
Czcigodnej kapitule pragnę z całego serca podziękować za to wyjątkowe wyróżnienie
Sobolewski był wyraźnie zestresowany
na niezłomną wolę życia w wolności,
i często się mylił.
na reprezentowanie większości Pol- Polaków,
Później przyznał w wywiadzie, że wtedy zjadła go trema.
iż jej kap- kapitał jest polski.
To nie jest człowiek, który oczaruje słowem, oczaruje swoją osobowością. To jest po prostu nudny, techniczny biurokrata, który jakby upilnuje, upilnuje numerów telefonów, na czas złoży pismo.
W strategicznych dla Pols- państwa sektorach
On nie jest politykiem i nigdy nie chciał być politykiem, bo nie ma do tego predyspozycji, właśnie nie ma charyzmy, nie ma pasji. On nie chce załatwiać naszych spraw, on załatwia sprawy prezesa.
łączą wyrazy szacunku Jarosław Kaczyński.
On jest od wykonywania zadań, on jest żołnierz. Zresztą politycy z PiSu, z którymi rozmawiałam na jego temat, zwrócili uwagę, że on używa też takiego żołnierskiego języka w tych rozmowach, w tych telefonach, jak na przykład trzeba zorganizować w terenie jakieś spotkanie, ile osób ma przyjść, to on mówi tak, zbierajcie podwody. Jest żołnierzem, który z, z sierżanta stał się pułkownikiem, na pewno nie generałem, i wykonuje polecenia, które dostaje od swoich zwierzchników.
I zawsze w interesie partii, czasami rozumianym bardzo ciasno. Bo gdy przed spotkaniem w terenie z prezesem PiS próbowaliśmy zarejestrować jego wizytę od kuchni, Sobolewski interweniował, przepychając naszego operatora.
Zapraszamy na salę.
Proszę mi nie przeszkadzać.
Zapraszamy na salę, zapraszamy na salę.
Jestem dziennikarzem, nie może mi pan utrudniać, utrudniać pracy.
Zapraszamy na salę. Zapraszamy na salę.
A dlaczego mi pan utrudnia pracę?
Zapraszam na salę. Na
To
Panie pośle, co
salę zapraszam.
jest...
pan, co pan robi?
Bardzo proszę na salę. Zapraszamy. Już na salę zapraszam.
Ale dlaczego pan mi utrudnia moją pracę?
Przecież to jest utrudnianie pracy
O.
No, dziennikarskiej.
dziennikarza, krytyki.
Bardzo mi miło. Zapraszam na salę.
To właśnie Sobolewski współorganizuje w regionach spotkania prezesa z wyborcami. Sam pojawia się na niemal każdym, ale zawsze na drugim planie, w cieniu prezesa. Choć najczęściej zwykli ludzie nie mogą na te spotkania wejść.
Ale będzie można wejść? Zaproszenie ma pan? Nie. No to raczej chyba nie.
Jestem obywatelem, mie- mieszkańcem, chcę wiedzieć, co mnie czeka, prawda? No. I dlaczego pan mnie nie chce wpuścić?
Ponieważ organizator pana nie przewidział.
A tymi wyborcami często okazują się wyselekcjonowani ludzie.
Jest coś mało jeszcze. Jeszcze mało.
Często lokalni partyjni działacze, których z ramienia partii nadzoruje właśnie Sobolewski.
Coś słabo, no.
Prezes Kaczyński bardzo, ale to bardzo kładzie akcent na te struktury partyjne, bo uważa, że od tego zależy kondycja partii.
Przekonać w każdym powiecie przynajmniej te tysiąc dwieście osób do tego, żeby jednak poszli na wybory.
To musi robić każdy z nas, bo każdy głos jest ważny.
Stąd jest potrzebny taki karbowy, taki komisarz polityczny na poziomie województwa, który będzie trochę poganiał tych posłów, trochę robił za nich.
Mobilizacja.
On ma swoich ludzi w każdym okręgu, wie, do kogo dzwonić i jakie wydać polecenia, żeby oni pracowali, żeby oni harowali, robili właśnie te zbiórki, żąda sprawozdań, ile kto zrobił, jakich. On też podobno ma mieć wpływ na listy yy, wyborcze.
Krzysztof Sobolewski w jakimś stopniu również kreuje kadry, kreuje korpus parlamentarzystów, bo jego dobra bądź zła opinia o danym parlamentarzyście może oznaczać, że ktoś znajdzie się na liście albo się nie znajdzie, albo znajdzie się niżej na tej liście.
Czyli każdemu z polityków PiS opłaca się dobrze żyć z Sobolewskim, bo potem on szepcze do ucha prezesowi.
Ależ oczywiście, no i groźby padają właśnie, że jak czegoś nie zrobisz, to nie ma cię na listach, nie masz żadnego znaczenia. Natomiast jaką on ma siłę perswazji na dole? Ja myślę, że dużą przez to, że przemawia przez niego Jarosław Kaczyński, nikt więcej.
Sobolewski tak bardzo urósł przy prezesie Kaczyńskim, że także sam trafił na listy wyborcze PiS. I cztery lata temu z pierwszego miejsca na Podkarpaciu został po raz pierwszy posłem.
I nigdy chyba nie zdarzyło mi się nawet stanąć w debacie jakiejś na Podkarpaciu razem z nim.
A dlaczego?
Znaczy, moim zdaniem Krzysztof Sobolewski niewiele ma do, do zaproponowania. Polecam się w wyborach.
Paweł Poncyliusz z Koalicji Obywatelskiej był wtedy głównym rywalem Krzysztofa Sobolewskiego w wyborach na Podkarpaciu.
Coś to polecam się. Nie.
I to Sobolewski w bastionie PiS uzyskał lepszy wynik od dawnego kolegi z partii, Poncyliusza.
Ja nigdy nie słyszałem go, co on ma do powiedzenia sam odnośnie, no właśnie, gospodarki, służby zdrowia, edukacji. I żeby to nie były po prostu frazy od, odtwarzane z tego, co usłyszał i zapamiętał na Nowogrodzkiej, czy no nie wiem, w trakcie debat jakichś sejmowych, jak w ogóle bywa na tych debatach.
Ja sprawdziłam. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie jest w Sejmie, miał w sumie cztery interpelacje i dziewięć wystąpień, z czego cztery nieodczytane, czyli nawet kładł kartkę. Jego jakby polityka nie interesuje. Ja nie pamiętam jego jakiejś myśli, idei politycznej, w imieniu której on został politykiem, wszedł do Sejmu. Nie ma nic.
Ale jak mówi, to co mówi?
Mówi przekazem.
Pan prezes stwierdził oczywistą rzecz. Pan prezes poruszył bardzo ważny temat. Pan prezes Jarosław Kaczyński nie tyle mówił o tym, aby ograniczać zakupy, ale żeby je rozłożyć w czasie.
Można Krzysztofa Sobolewskiego określić tak mianem cwanej gapy. To znaczy, że on wie pewnie, gdzie ma te deficyty swoje w kategoriach życia politycznego, ale wie, że też musi jakoś żyć i jeżeli wszystko, za co jest odpowiedzialny, w miarę porządnie chodzi, no to może przyjść do prezesa i mówić: panie prezesie, przydałoby się trochę więcej, bo kredyt na mieszkanie wziąłem i trzeba by jakiejś dodatkowej pensji.
Bo karierę robi nie tylko on, ale także jego żona i to w spółkach kontrolowanych przez partię męża. Z Sylwią Krzysztof Sobolewski wziął ślub w dwa tysiące siedemnastym roku, a na uroczystości pojawił się nawet Jarosław Kaczyński.
Niecały miesiąc po ślubie, chyba w formie prezentu ślubnego, dostała posadę Rady Nadzorczej na lotnisku w Szczecinie.
Przypomnij mi pan, jakie studia skończyła?
Biologię. Kompetencje co do zasiadania w radach nadzorczych ma. Zdała egzamin państwowy, nie M B A, tylko państwowy egzamin.
Kariera Sylwii Sobolewskiej w spółkach i instytucjach kontrolowanych przez partię jej męża zaczęła się rozwijać dziesięć miesięcy przed ich ślubem.
Najpierw Sobolewska po trzynastu latach pracy jako zwykła urzędniczka awansowała na dyrektorkę w Szczecińskiej Inspekcji Handlowej. Już trzy tygodnie po ślubie absolwentka biologii zaczęła nadzorować lotnisko w Goleniowie. Później została także kontrolerką w Polskim Funduszu Rozwoju. Jednocześnie zaczęła nadzorować rozwój przedsiębiorczości w Państwowej Agencji, a jakby tego było mało, również fundusze inwestycyjne w Państwowym Banku P K O i laboratorium miedziowej spółki K G H M.
Moja żona ma wybitne kompetencje, tak czy nie?
Tak.
A to nie koniec. W międzyczasie Sobolewska otrzymała trzy kolejne stanowiska, tym razem w paliwowej grupie Orlen. W największej ze spółek została dyrektorką odpowiedzialną za zarządzanie ryzykiem. Do tego dostała do nadzoru spółkę produkującą nawozy i drugą zajmującą się dystrybucją paliw. I to też nie wszystko, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku żona posła PiS zajęła się jeszcze doradzaniem w dziedzinie budownictwa w samorządowej spółce na Śląsku, kontrolowanej wtedy, a jakże, przez polityków PiS. I tak w niewiele ponad pięć lat Sylwia Sobolewska zaliczyła aż dziesięć spółek i instytucji kontrolowanych przez partię jej męża. Dziś już w nich nie pracuje, ale o tym powiemy za chwilę.
Czy jest jakieś miejsce, w którym pańska żona nie może zasiadać albo nie zasiada i nie będzie zasiadać?
Nie mi o tym decydować, ani ja w tym nie mam z tym, nie mam w tym temacie swojego udziału.
To ewidentnie związek z ważną osobą w PiSie, jakim jest Krzysztof Sobolewski, otworzył drzwi dla żony, więc nepotyzm totalny.
Osoba prywatna. Bardzo bym prosił jednak, aby też uszanować to, że ktoś chce się rozwijać.
Prywatna osoba, która rozwijała się i bogaciła w państwowych i samorządowych spółkach. Według oświadczenia majątkowego Sylwii Sobolewskiej za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok żona posła PiS zarobiła tylko w tym jednym roku blisko osiemset tysięcy złotych. W tym samym czasie jej mąż poseł zarobił ponad czterokrotnie mniej, ale razem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku małżeństwo Sobolewskich zarobiło niemal milion złotych. I choć Sobolewska jako wiceprezes samorządowej spółki musiała składać jawne, publicznie dostępne oświadczenie majątkowe, bo zarabia publiczne pieniądze, mąż polityk wie swoje.
Moja żona jest osobą prywatną, nie jest osobą publiczną, jest osobą niezależną, ambitną i o tym, co, gdzie pracuje, to dowiaduje się jako jeden z ostatnich.
No to kłamstwo, to widać jasno, że Sobolewski po prostu kręci. Jakby tak samo był mało zorientowany, jeśli chodzi o struktury Prawa i Sprawiedliwości, to nigdy by tam długo się nie utrzymał. Więc jak ogarnia struktury Prawa i Sprawiedliwości od Ustrzyk po Świnoujście, to tym bardziej ogarnia, gdzie jego żona w którym momencie pracuje, więc to było ewidentne, ewidentne naciąganie prawdy.
Nie załatwiałem pracy nikomu, a tym bardziej swojej żonie.
To jest syndrom tłustych kotów.
Na tym kongresie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku politycy PiS zmienili Sobolewskiemu stanowisko na sekretarza generalnego partii. Zmienić miało się także ich podejście do zatrudniania rodzin w państwowych spółkach.
Nepotyzm.
Po to przyjęto nawet specjalną uchwałę.
Jeżeli tego nie zmienimy, to, szanowni państwo, nie mamy żadnych szans na to, żeby wygrać wybory. Żadnych szans.
To wszystko jest pic. Ta walka z tym nepotyzmem, ta wtedy ta uchwała nie przełożyła się na nic, bo to była gra.
To żona Krzysztofa Sobolewskiego kilka tygodni po tej uchwale straciła stanowiska w państwowych spółkach. Tyle, że cztery miesiące później dostała kolejną pracę. Także w spółce kontrolowanej przez PiS.
Czy wcześniej zarząd korzystał z pomocy jakiegokolwiek innego doradcy?
Nie.
Sylwia Sobolewska została doradcą zarządu w spółce córce Funduszu Górnośląskiego. Prawie dziewięćdziesiąt procent akcji w funduszu ma samorząd województwa śląskiego, zarządzany wtedy przez PiS.
Tego typu spółki pozostają tak zwanym łupem politycznym. Ten, kto wygrywa, ten, ten, ten obsadza. Decyzje zapadają polityczne, chociaż do tego typu instytucji też trafiają po prostu menadżerowie.
To Michał Fijałkowski-Gwizdała zatrudniał Sylwię Sobolewską. Był wtedy wiceprezesem spółki C P R Inwestor, tej, w której pracowała Sobolewska.
Ja zostałem poproszony do funduszu, tam poznałem panią Sylwię Sobolewską.
To niewielka spółka samorządowa zatrudniająca kilka osób. Zajmuje się na Śląsku między innymi budowaniem mieszkań.
Nastąpił po prostu telefon z centrali, czyli od właściciela C P R u, że będzie zatrudniana os- osoba, po prostu dyspozycja i to zatrudnienie nastąpiło.
A jak to dokładnie brzmiało?
Że należy to zrobić.
Że ma pan zatrudnić, tak?
Tak, tak, dokładnie tak.
Sylwię Sobolewską. I od kogo pan to usłyszał?
To wyszło od prezesa Stępnia.
Największy problem dla nas to jest kadra.
Chodzi o Krystiana Stępnia, który jako prezes Funduszu Górnośląskiego miał wydać polecenie zatrudnienia żony polityka PiS w podległej mu spółce.
Dzień dobry, czy z panem Krystianem Stępniem mam przyjemność?
Z Stępniem rozmawialiśmy przez kilkanaście minut,
Grzegorz Łakomski, T V N dwadzieścia cztery.
ale później poinformował nas, że nie zgadza się na wykorzystanie tego nagrania. Dlatego to, co powiedział, możemy tylko omówić.
Chciałem pana zapytać o polecenie, które pan wydał zarządowi spółki C P R Inwestor.
Stępień w rozmowie z nami zaprzeczył, że wydawał polecenie zatrudnienia Sobolewskiej.
C P R.
Czyli, jak rozumiem, członkowie zarządu spółki sami sobie wymyślili zatrudnienie pani, której wcześniej nie znali. Rewelacja.
Nie wie pan, kto to jest? A słyszał pan o tym, że
Na początku rozmowy z nami Stępień twierdził, że Sobolewskiej nie zna i nie wiedział nawet, że została zatrudniona w podległej mu spółce.
Kwestia niepodlegająca dyskusji. Sugestia, która jest wyrażana przez osobę, wobec której ma się podległość, nazywana jest poleceniem służbowym.
Po tej uwadze
Sylwia Sobolewska, żona posła PiSu Krzysztofa Sobolewskiego.
Stępień nagle przypomniał sobie, kim jest Sobolewska i stwierdził, że to prawdopodobne, że się z nią spotkał.
I kto w tym spotkaniu uczestniczył?
Pani, o której przed chwilą mówiliśmy, i był jeszcze pan Stępień.
Michał Fijałkowski-Gwizdała twierdzi, że został wezwany przez prezesa Stępnia do siedziby Funduszu Górnośląskiego i tam razem z prezesem czekała na niego Sylwia Sobolewska. Fijałkowski-Gwizdała wspomina, że nie dostał ani jej C V, ani nie usłyszał, w jaki konkretnie sposób Sobolewska miałaby pomagać kierowanej przez niego spółce.
Na ten temat nie było rozmowy, tylko padło, że będzie, że będzie wsparciem.
Prezes Stępień miał ustalić także pensję Sobolewskiej.
Przedział, no po prostu, że to ma być w tym przedziale. I tak to zaistniało.
Prezes Stępień w rozmowie z nami stwierdził, że wysokości pensji Sobolewskiej nie ustalał.
Myśmy sobie sami tej kwoty nie wymyślili.
Dotarliśmy do umowy o pracę Sylwii Sobolewskiej z C P R Inwestor. Wynika z niej, że za doradzanie zarządowi w sprawach inwestycji i rozwoju absolwentka biologii i żona polityka PiS otrzymywała co miesiąc blisko dziesięć tysięcy złotych wynagrodzenia. Zdaniem byłego wiceprezesa, jak na tę spółkę, była to bardzo duża kwota.
Poziom wynagrodzenia zarządu tej spółki.
Tyle, że jak twierdzi jej były wiceprezes, okazało się, że mimo wysokich zarobków Sobolewska żadnym wsparciem dla firmy nie była.
To myśmy bardziej oczekiwali pewnych rzeczy, żebyśmy mogli po prostu wykazać także no, zasadność zatrudnienia, żebyśmy jako spółka mogli pokazać, że zostały osiągnięte jakiekolwiek efekty. Jedno spotkanie i to jeszcze dość wymuszone, z którego nic nie wyniknęło. Pani bywała w spółce może trzy razy, tak, może cztery.
W ciągu tych ośmiu miesięcy?
Mając taką funkcję, to W zakresie obowiązków, panie redaktorze, nie jest od ósmej do szesnastej praca, tylko są inne świadczenia, które świadczyła i wywiązała się z tego.
Efekty nie zostały w mojej ocenie osiągnięte. To były spotkania bardziej takie, powiedzmy sobie, kawa, herbata.
Ile takie spotkanie trwało tak średnio?
To, to, to różnie, to trwało godzinę, czasami czterdzieści minut.
Dzień dobry, czy z panią Sylwią Sobolewską mam przyjemność?
Tak.
Chcieliśmy porozmawiać o kulisach jej pracy w dziesiątej kolejnej instytucji kontrolowanej przez partię jej męża.
Chciałem panią zapytać o kilka kwestii.
Wie pan co, ja nie muszę z panem rozmawiać. Jestem osobą prywatną i proszę mnie nie nękać telefonami, tak?
tak, ale chciałem zapytać o to, jak pani trafiła do, do spółki C P K Inwestor.
Dziękuję, do, widzenia.
Halo? Halo?
Sylwia Sobolewska rzuciła słuchawkę. Po ośmiu miesiącach rzuciła też pracę w spółce deweloperskiej. Nagle.
Czy pani Sylwia Sobolewska jakiekolwiek uzasadnienie przedstawiła, dlaczego kończy pracę, czy nie?
Nie, że, że odchodzi.
Dwa miesiące przed odejściem Sobolewskiej C B A sporządziło ten raport. Zarzucał on Stępniowi działanie w konflikcie interesów i narażenie spółki na straty. Stępień wkrótce potem odszedł z funduszu, a ze spółki córki jego protegowana Sylwia Sobolewska.
Z dzisiejszej perspektywy ten mariaż, myślę, że jak, nawet jak każdy inny polityki z biznesem, w ten sposób się kończy.
Słownie trzy pytania o pracę pana żony.
Przypomnijmy, za lokalne struktury PiS, które kontrolowały Fundusz Górnośląski, odpowiada mąż Sylwii Sobolewskiej.
To jest umowa pana żony.
Tak uciekał przed naszymi pytaniami. Ale co istotne, nie zaprzeczył, że załatwił żonie dobrze płatne stanowisko.
Czy pan rozmawiał na temat jej pracy w tej spółce z marszałkiem Kałużem, z Kałużą bądź też, bądź też z prezesem Funduszu Górnośląskiego?
Miłego dnia życzę.
Ale rozmawiał pan czy nie?
Miłego dnia życzę.
Panie pośle, proszę odpowiedzieć na pytanie. Czy...
Miłego dnia życzę.
Dziś Sylwia Sobolewska zarabia w publicznych spółkach samorządowych. W Ogrodzieńcu nadzoruje firmę, która ma zamek, hotel i restaurację. Całość akcji w tej spółce posiada gmina Ogrodzieniec, na czele której stoi Anna Pilarczyk.
Obrót jest kilkumilionowy.
To bezpartyjna burmistrz, która jednak publicznie wychwala partyjne programy rządu PiS.
Polski Ład to bardzo ważny projekt dla mieszkańców miasta i gminy Ogrodzieniec. Ucieszę się z tego i dzięki projektowi będą poprawione drogi w naszej całej gminie Ogrodzieniec.
Jakie doświadczenie pani Sylwii Sobolewskiej decydowało, że właśnie akurat trafiła do tej Rady Nadzorczej? No i jakby i skąd, skąd pani Sylwia?
A ja zadam panu znowu drugie pytanie z tej strony.
Mhm.
Dlaczego pan pyta tylko o panią, panią Sylwię, a nie pyta pan o pozostałych członków?
Pytamy, bo zamek to nie prywatna spółka pani burmistrz, a Sobolewska dostaje wynagrodzenie z pieniędzy publicznych. Jak wynika z oświadczenia majątkowego Sobolewskiej, dzięki pracy w Radzie Nadzorczej Zamku zarabia około trzech tysięcy złotych miesięcznie. A rady spółek z reguły obradują tylko raz w miesiącu lub raz na kwartał.
Pani Sylwia Sobolewska jest świetnym menadżerem, świetnym organizatorem.
I najwyraźniej świetnie zna się też z panią burmistrz. Potwierdzają to zdjęcia, które znaleźliśmy w mediach społecznościowych. W zeszłym roku małżeństwo Sobolewskich bawiło się na weselu syna, burmistrz Anny Pilarczyk. Wizerunków pary młodej i innych gości nie pokazujemy, bo to osoby prywatne. A obecnością państwa Sobolewskich na tej imprezie burmistrz Ogrodzieńca chwalić się nie chce.
Czy pani Sylwia Sobolewska razem z mężem Krzysztofem Sobolewskim byli na, na weselu pani syna w zeszłym roku?
Ja na prywatne pytania nie odpowiadam. Pan mnie pyta o sprawy zawodowe.
No ale czy pani się prywatnie znają, o to pytałem.
Nie odpowiadam na pytania, które są prywatne, bo na takie pytania nie muszę odpowiadać.
Czy już pan wie, gdzie pracuje pańska żona?
Tak, jest prywatną osobą, pracuje e, prywatnie.
Jednak pracuje za publiczne pieniądze. Sobolewska zakotwiczyła w jeszcze jednej spółce samorządowej. Tym razem na północy kraju w Kamieniu Pomorskim. Tam absolwentka biologii zarządza ściekami i odpadami. W lokalnej społeczności wzbudza kontrowersje.
Co pani ma w sobie, jaką wiedzę posiada? No nie wiem, Leonardo da Vinci po prostu. Że wszędzie jest niezbędna i w Kamieniu Pomorskim też.
No, pełniła funkcję na wniosek pana ówczesnego prezesa spółki.
Pojawienie się Sylwii Sobolewskiej w Kamieniu Pomorskim owiane jest tajemnicą. Wiadomo jedynie, że do spółki ściągnął ją Adrian G.
Wyszliśmy na wyższy, kolejny poziom.
Nie możemy podać jego nazwiska i pokazać twarzy, bo w ostatnich tygodniach został skazany. Jak donosiły lokalne media, prezes spółki usłyszał wyrok dwóch lat pozbawienia wolności za korupcję.
Tylko pamiętajmy o tym, że jest to wyrok nieprawomocny.
W związku z wyrokiem, jaki otrzymał ze spółki Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, odszedł niedawno, miesiąc, półtora miesiąca temu.
Ale zanim to się stało, na początku tego roku zdecydował jeszcze, że w spółce zmieni się funkcja Sobolewskiej z wiceprezeski na prokurentkę.
Wydaje mi się, że to jest tym spowodowane, żeby ta pani nie musiała wykazywać oświadczeń majątkowych.
Bo oświadczenia majątkowe prokurentów nie muszą być upubliczniane, więc o kolejnych zarobkach Sylwii Sobolewskiej już się nie dowiemy. Sobolewska musiała składać za to oświadczenia majątkowe, będąc wiceprezeską spółki. To właśnie z pierwszego z nich dowiedzieliśmy się, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zarobiła w sumie w różnych spółkach około osiemset tysięcy złotych. A z najnowszego oświadczenia dowiedzieliśmy się, że w ubiegłym roku zarobiła blisko pół miliona złotych, z czego w samym Kamieniu Pomorskim ponad dwieście tysięcy. Nie wiadomo, gdzie zarobiła kolejne ponad dwieście, bo tej informacji nie ujawniła. Wiadomo za to, że tylko przez ostatnie dwa lata, dzięki pracy w państwowych i samorządowych spółkach, Sobolewska weszła do klubu milionerów PiS. A mieszkańcom Kamienia Pomorskiego Sylwia Sobolewska może się kojarzyć z jeszcze jednym, z rosnącymi rachunkami za wodę i ścieki.
Ze mną rozmawiali na ten temat. Pani dostała rachunek i telepała się cała, naprawdę.
Podwyżki w wysokości dwudziestu ponad procent. Jest to, są to podwyżki związane z kosztami, które pojawiły się w ostatnim czasie, dla nas wszystkich trudnym czasie.
Sobolewska odpowiada teraz w spółce za powstanie biogazowni. Tajemnicą pozostanie, ile zarobiła w dziesięciu spółkach i instytucjach kontrolowanych przez partię jej męża przez cztery pierwsze lata po ślubie. Wtedy bowiem oświadczeń majątkowych nie musiała składać. Dariusz Kubik, T V N dwadzieścia cztery.